Witam serdecznie. Dzisiejszy podcast będzie na temat, co naprawdę oznacza holistyczne leczenie. Często w gabinecie przychodzą pacjenci i mówią, że ja się leczę holistycznie. No i zadaję pytania, co oznacza dla pani holistyczne leczenie? Bo mówi, ja chodzę do miejsca, gdzie podają wlewy dożylne, wlewy witaminowe. No i właśnie mówi, że ja się leczę holistycznie. Nawet dzisiaj była taka pani z dużym guzem piersi. No i od kilku miesięcy, kiedy się guz pojawił, to powiedziała, że ona chodzi do lekarza, który leczy holistycznie. No i pytam, co ona dostaje. Mówi, że teraz tak, ja antypasożytnowe leki dostaję, dostaję jakieś witaminy, stosuję dietę wysokotłuszczową i właśnie chodzę na akupunkturę. I dla niej to było leczenie holistyczne, ale w trakcie tego leczenia, minęło trzy miesiące, ten guz się powiększył. No i osoba, która niby prowadziła, prowadząca leczenie, stwierdził, że trzeba poczekać, no i z czasem guz się zmniejszył. Więc naprawdę leczenie holistyczne nie polega na zmianę metody, powiedzmy chemioterapii czy antybiotyki na jakieś naturalne wlewy. To nic nie ma wspólnego z tym słowo holistyczne. Przede wszystkim słowo holistyka oznacza całość. To znaczy, że człowiek jest nie tylko ciałem, ma emocje, żyje w pewnych warunkach i wszystkie te elementy mają wpływ na zdrowie i w holistycznym, prawdziwym holistycznym leczeniu poznajemy tego pacjenta, jego obszary życia i tutaj widzimy właśnie, gdzie jest ta usterka, dlaczego organizm nie może właśnie przywrócić tą homeostazę. I poznając tej osoby, właśnie wybieramy te różne terapie. I terapie, i różne metody zawierają w sobie też również leczenia medyczne, leczenia ziołowe, też zmiana stylu życia, też rozmawiamy o tych emocjach. I to wszystkie właśnie pomagamy temu pacjentowi, żeby przywrócić tą homeostazę. Na przypadku wrócę do tej pani, która miała właśnie tego guza dużego i miała to U S G, było podejrzenie raka, bardzo się bała, a nie poszła nawet na biopsję, bo bała się tego, że jak będzie rak, to co, co będzie.
Ale poznając jej całą historię, okazało się, że bardzo silnie dwa razy się uderzyła na to piersi i nie założyła tego guza. I to, że jej mąż jest wieloletnim alkoholikiem, że właśnie ciągle żyje w stresie, ma pięcioro dzieci i no wiele innych rzeczy. Jest po menopauzie i też ma przewlekłe zaparcia na przykład przez wiele lat. I te wszystkie elementy naprawdę powinny być adresowane w jej przypadku. My zaczynamy w tym przypadku od tego, że ona musi usprawnić pracę całego przewodu pokarmowego, musi sprowadzić tą dietę w taki sposób, żeby nie mieć te zaparcia, żeby, bo przez zaparcia też wiemy, że gospodarka hormonalna właśnie zaburzona. I w związku z tym dobieramy dla tej pani terapie, które usuwają te przeszkody, które od wiele lat właśnie istnieją. Bo najczęściej one bywają przyczynami właśnie tej choroby, która się pojawia. I właśnie obserwuję, że poznanie pacjenta pokazuje, że ci pacjenci od wielu lat właśnie mieli te problemy i oni tego nie rozwiązali, nawet nie mieli świadomości tego, że to mogło być przyczyna tego stanu, w którym oni są dzisiaj. Jak taka osoba właśnie przychodzi do mnie, ten szczegółowy wywiad jest bardzo istotnym elementem, bo w holistycznym leczeniu nie chodzi o usuwanie objawy. Na przykład dzisiaj była taka pani, która miała od wielu lat problemy żołądkowe. Były lata, kiedy ona nie miała, ale teraz w ostatnim czasie znowu się bardzo mocno nasiliły. No i stosuje te I P P, idzie na gastroskopię, ale lekarz, który zlecił, nie pytał o to, że jaki stan emocjonalny ona właśnie miała taką nerwicę lękową, depresję ostatnio zapadała, więc bardzo dużo tych czynników było. I co z tego, że ona pójdzie, zrobi gastroskopię, tam nic nie wyjdzie, na te objawy dostanie I P P, ale przyczyny nie zostały likwidowane, a przyczyny były przede wszystkim jej reakcje na różne sytuacje, depresja, nerwica, która też bardzo mocno rzutuje na pracę żołądka. Na przykład ona też bardzo bała się, bo jej ojciec chorował na raka żołądka i nawet regularnie, prawie co roku robi te badania gastroskopię. Znowu analizowałam tą dietę, czy ona je prawidłowo, zastąpiłam te leki na te naturalne substancje, no i od razu na terapię czaszkową krzyżową, żeby sprawdzić właśnie, jak jej przepona pracuje. Więc bardzo ważne było, żeby jednocześnie pisząc jakieś naturalne preparaty, żeby łagodzić te objawy, to też ważna jest u takich osób wizyta u osteopaty na terapię czaszkową krzyżową, żeby właśnie rozluźnić układ nerwowy, zwrócenie uwagi na sposób oddychania też jest bardzo ważny i na to też osteopaci Bardzo dużo uwagi poświęcają. I oprócz tego bardzo ważne było, żeby dojść do przyczyny tej depresji i, i tej nerwicy lękowej. Więc adresując te wszystkie czynniki, możemy spowodować, że ta osoba właśnie w przyszłości nauczy się, jak dbać o siebie, likwiduje te przyczyny i będzie bardziej świadoma swojej diety i też dzięki takiemu podejściu może zapobiegać raka żołądka, bo to jest jedyny sposób. To, że ojciec miał raka, to nie oznacza, że syn, córka czy następne pokolenie musi mieć tego raka. Mamy świadomości, że dziedziczyliśmy pewne słabości, ale dzięki takiemu podejściu dana osoba naprawdę może dbać o siebie i może się chronić przed chorobami nowotworowymi czy innymi przewlekłymi chorobami. Więc prawdziwe holistyczne podejście naprawdę jest w stanie zapobiegać wszelkiej choroby przewlekłej i nowotworowej, dlatego że choroba powstaje w nas. Powstaje jak my żyjemy, jak my myślimy, jakie przeżywamy emocje, jakimi osobami jesteśmy otoczeni i w momencie, kiedy zaczynamy zwracać uwagę na te wszystkie elementy i zaczynamy zmieniać to, co nas nie służy, to naturalnie, że choroba się nie pojawi. Więc choroba się nigdy nie pojawia znienacka. Zawsze ma źródło i te źródła są w nas i wokół nas. Dziękuję.